Skoro cierpisz, to znaczy, że jest to kara za twoje grzechy. Tak rozumują uczniowie, kiedy spotykają dzisiaj w Ewangelii niewidomego od urodzenia. I rzeczywiście grzech zawsze wprowadza w życie człowieka śmierć, nieszczęście, cierpienie. Ale nie każde cierpienie jest karą za grzechy. Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii: stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. I warto w tym pryzmacie, przez ten pryzmat popatrzeć na swoje cierpienie, na swoje życie. Ile tego cierpienia w moim życiu jest zawinionego, czyli takiego, które jest spowodowane tym, że odszedłem od Boga, że zostawiłem Boga. A ile w moim życiu dzieje się takiego cierpienia po to, aby się przeze mnie, przez nie objawiły sprawy Boże. Czy to, co przeżywa dzisiaj świat i z czym się zmaga, jest karą za jego grzechy? Nie odważyłbym się udzielić odpowiedzi na to pytanie. Ale na pewno dzieje się to po to, aby objawiły się sprawy Boże.